Jak wiemy, po II wojnie światowej była tak zwana zimna wojna, czyli Sowieci dążyli do poszerzenia swoich komunistycznych wpływów w kolejnych krajach, jak i zarazem swój kapitalizm szerzyły Stany Zjednoczone. Z tego tytułu mieliśmy wiele krwawych wojen, m.in. wojnę w Korei, wojnę w Wietnamie, wojnę w Afganistanie, czy wiele wojen, które odbywały się na Bliskim Wschodzie. Ale powiedzmy sobie to wprost, był jeden konflikt, który mógł nawet doprowadzić do III wojny światowej. I powiedzmy sobie to szczerze, było bardzo blisko. Mowa tutaj o kryzysie kubańskim. Co to był za kryzys? Jak do niego doszło i przede wszystkim co by się stało, gdyby mocarstwa, które ówcześnie panowały na świecie, się nie dogadały? Na te i inne pytania odpowiem Wam w trakcie trwania tego odcinku, do którego serdecznie Was zapraszam. Zachęcamy Was również do śledzenia naszego kanału Pogdybajmy o historii, a także do napisania w komentarzu słowo kryzys, a powiemy Wam ciekawostkę, o której nie wspomnieliśmy w trakcie trwania tego materiału. Kryzys na Kubie był jednym z najbardziej napiętych momentów w trakcie trwania zimnej wojny i mógł się przerodzić w realną wojnę. Konflikt ten tyczył się między Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich i chodziło o rakiety balistyczne, które były rozmieszczone na Kubie. Jak do tego burdelu doszło? 14 października 1962 roku amerykańskie samoloty rozpoznawcze U-2 dokonały przelotu nad wyspy i zauważyły dziwne obiekty. Porobiły zdjęcia i przekazały je wywiadowi, który natychmiast potwierdził, że były to rakiety balistyczne. Informację tą natychmiast przekazano prezydentowi, który był John Fitzgerald Kennedy. Co on postanowił? Postanowił zwołać naradę ze swoimi zaufanymi doradcami, w trakcie której postanowiono, że należy zaprzestać natychmiast rozwoju rakietowego przez ZSRR na Kubie. Kennedy natychmiast podjął decyzję o kwarantannie Kuby i zażądał wycofania rakiet z kraju. Sprawa zaczynała być coraz poważniejsza, zważywszy, że do Kuby przypływały kolejne okręty z rakietami. Widząc, że to niewiele daje, to Kennedy wprowadził embargo na dostawę broni do Kuby oraz każdy z okrętów, który zmierzał na wyspę, był przeszukiwany. Aczkolwiek na niewiele się to zdało, bo kolejne okręty przypływały do kraju. Widząc to, Kennedy rozkazał Chruszczowowi, żeby ten zdemontował rakiety, które były zainstalowane na Kubie oraz Rozkazał wycofać transportu kolejnych rakiet do Kuby. W przeciwnym razie zaatakuje kraj Fidela Castro. A co zrobił Chruszczow? No, co prawda potraktował groźbę poważnie, no ale przecież nie będzie się słuchał prezydenta, który nie ma doświadczenia wojskowego. Tym bardziej, że okręty rakietowe już zmierzały na wyspę. Sytuacja stawała się coraz bardziej niebezpieczna, kiedy frachtowce ZSRR znalazły się zaledwie kilka mil od strefy blokady, a każdy z frachtowców miał również obstawę w postaci co najmniej jednego okrętu podwodnego. Wtedy płynęły akurat trzy. Kennedy podjął decyzję, że okręty radzieckie mają się wynurzyć i jeśli tego nie zrobią po nawiązaniu łączności, wtedy niszczyciele amerykańskie miały zdetonować malutkie bomby, które miały służyć jako sygnalizator dźwiękowy wydający rozkaz właśnie wynurzenia. Jeden z radzieckich okrętów, którym był B-59, wynurzył się 25 października, ale ponownie zanurzył się 27 października. Za pomocą bomb dźwiękowych, które spuszczono do wody i zdetonowano, nakazano, żeby się ponownie wynurzył. Kapitan Witalij Sawicki, który dowodził okrętem, zignorował to ostrzeżenie. Dlatego kolejne okręty przybyły na miejsce i spuszczono jeszcze więcej bomb głosowych, żeby zmusić okręt do wynurzenia się. Również i to ostrzeżenie zignorował, a dodatkowo kapitan uzbroił statek i był gotowy do wypuszczenia głowicy nuklearnej. Sami widzicie, było już wtedy bardzo gorąco. To były jedne z najbardziej emocjonujących minut w trakcie zimnej wojny, a trzecia wojna światowa wisiała na włosku. Żeby kapitan mógł odpalić głowicę nuklearną, była potrzebna zgoda trzech osób. Kapitana statku, oficera politycznego, który zasiadał w partii i wiceadmirała Archipowa. Dwaj pierwsi z wiadomych względów zgodzili się, ale wiceadmirał nie dał na to zgody. Powiedzmy sobie to wprost. To jedno nie uratowało świat przed trzecią wojną światową. Okręt wynurzył się 29 października. Wówczas w eskorcie amerykańskich niszczycieli podładowano mu akumulatory i odeskortowano na wschód. A co z pozostałymi okrętami sowieckimi? Już tłumaczę. B-36 częściowo wynurzył się 28 października, ale ponownie się zanurzył. Jednak kiedy ponownie sonary go znalazły, no to był już bardzo daleko na wschodzie. Możliwe, że wpływ miało to, o czym za chwilę powiem. Ale kolejną niebezpieczną sytuację sprowokował okręt podwodny B-130. Wynurzył się on 24 października, ale z powrotem się zanurzył tego samego dnia i robił wszystko, żeby nie być wychwyconym przez sonary amerykańskie. Stosował nawet pułapki sonarowe, które dowódcy niszczycieli uznali za wystrzały torpedowe. Dlatego też Natychmiast zmobilizowano wszelkie rakiety, które były na okrętach i na jedno skinienie palca były gotowe do wystrzałów. Całe szczęście nikt nie musiał strzelać, ponieważ okręt wynurzył się 28 października i wraz z pozostałymi okrętami został odholowany do ZSRR. Wpływ na to miało rozkaz Chruszczowa, który nakazał wycofania się wszelkich okrętów bojowych spod rejonu Kuby. Zatem Chruszczow wykonał rozkaz Kennedy'ego, ale postawił warunek, że Stany Zjednoczone nigdy nie zaatakują Kuby oraz że amerykańskie rakiety, które były rozlokowane w Turcji, zostaną przez nich zdemontowane. Kennedy zgodził się na warunki postawione przez Chruszczowa i możemy powiedzieć, że na tym kryzys kubański się zakończył. Rozmowa dwóch największych przedstawicieli świata nie doprowadziła do wybuchu III wojny światowej. Dlaczego w ogóle doszło do tak agresywnej postawy Sowietów? Przecież Kuba niedaleko jest Stanów Zjednoczonych i musieliby być totalnymi kretynami, żeby się nie domyślili, że Amerykanie będą coś podejrzewać. No, przede wszystkim Chruszczow traktował Kennedy'ego jako prezydenta, który nie miał zacięcia wojskowego. W skrócie uważał, że Kennedy nie ma jaj, żeby postawić twarde warunki Chruszczowowi. Rzekomo przekonał się o tym w trakcie ich wspólnej rozmowy w Wiedniu, a okazało się całkowicie inaczej. To Kennedy pokazał, że Chruszczow nie miał jaj. To Kennedy właśnie zmusił Chruszczowa, żeby ten spełnił jego żądania. W przeciwnym wypadku potężne wojsko amerykańskie, o którym wówczas myślał Chruszczow, zaatakuje ZSRR, zaatakuje Kubę i doprowadzi do III wojny światowej, którą Amerykanie wygrają. Oczywiście był to blef, ale z drugiej strony ten blef był zaplanowany przez Kennedy'ego. Dlaczego? Przede wszystkim dzięki informacjom zdobytym przez Olega Pieńkowskiego, który był jednym z najcenniejszych agentów CIA w Moskwie. To on przekazał prezydentowi informację, że ZSRR nie jest w stanie prowadzić wojny nuklearnej na cały świat. Podobnie zresztą jak Stany Zjednoczone. Kennedy poprzez swoją zdecydowaną przemowę 22 października, którą później poparł czynami, pokazał, że Stany Zjednoczone są gotowe do III wojny światowej, jeśli ZSRR ich do tego zmusi. A co się stało z Chruszczowem? Można powiedzieć, że był jednym wielkim przegranym tego kryzysu kubańskiego. Od tej chwili tracił poparcie w partii, aż w 1964 roku zastąpił go Leonid Breżniew. I od tej chwili do końca zimnej wojny ZSRR nie zapuszczał się z działaniami militarnymi w pobliżu Stanów Zjednoczonych. No dobra, to teraz pogdybajmy. Po pierwsze, czy gdyby kapitan Sawicki wystrzeliłby głowicę, to doszłoby do wojny? Tak.
Tu nie ma wątpliwości, do wojny doszłoby. Wojna by nastała i to pomimo tego, że ani jedna, ani druga strona na ten konflikt nie byłaby przygotowana. Możemy oczywiście dywagować, jaki byłby główny obszar działań, ale prawdopodobnie cała Europa zostałaby zrównana z ziemią. Po drugie, co mogłoby się stać, gdyby Amerykanie nie wykryli na Kubie rakiet balistycznych? No, gdyby nie wykryli rakiet balistycznych na Kubie, to pokazałoby CIA, że jest kiepską służbą wywiadowczą, a jednocześnie ZSRR miałoby z Kuby dogodną możliwość ataku na Stany Zjednoczone. Po trzecie, czy Kennedy byłby taki pewny działań ZSRR, gdyby nie informacje od Pieńkowskiego? No, wydaje mi się, że mimo wszystko byłby pewien swoich działań, no bo musiałby być pewien swoich działań i musiałby tą pewność pokazać, ponieważ ludność amerykańska mocno ufała prezydentowi swojemu i on jako pierwszy musiał pokazać, że wojsko jest gotowe do III wojny światowej. Dzięki serdeczne za Waszą uwagę. To wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. Nie zapomnijcie, żeby polubić nasz kanał Pogdybajmy o historii. Polajkujcie ten film, jeżeli Wam się spodobał, a jeżeli napiszecie w komentarzu słowo kryzys, to podamy Wam ciekawostki, o których nie wspomnieliśmy w trakcie trwania tego odcinka. Dzięki serdeczne za Waszą uwagę i widzimy się w następnym tygodniu. Trzymajcie się, cześć!